Przepuklina pępkowa to jest rodzaj przepukliny brzusznej występujący w okolicy pępka. Najczęściej w początkowej fazie objawia się uczuciem dyskomfortu w okolicy pępka. Następnie, jeżeli już się w pełni rozwinie, to pojawia się wybrzuszenie i pojawiają się dolegliwości bólowe. Do występowania przepukliny pępkowej predysponują nas warunki płodowe, to znaczy jest to miejsce, gdzie jest przyczepiona w okresie płodowym pępowina. To miejsce z czasem się zarasta, ale istnieją pewne uwarunkowania osobnicze, które powodują, że to miejsce u niektórych jest bardziej osłabione. Ponadto takie czynniki jak chociażby ciąża, otyłość czy nadmierne obciążenie tego miejsca przy wysiłku fizycznym może powodować, że powstaje przepuklina pępkowa. Na ogół jest to stan niegroźny, natomiast w skrajnych przypadkach poza tymi objawami, które opisałem, może się pojawić silny ból brzucha, nudności i wymioty. Jest to wówczas stan, który wymaga dość pilnej interwencji chirurgicznej, najlepiej w ciągu kilku godzin. Jedynym sposobem leczenia przepukliny pępkowej jest zabieg operacyjny. Takie zabiegi wykonujemy tutaj w szpitalu Medfemina. Zabieg trwa zwykle około między dwadzieścia a dziewięćdziesiąt minut, w zależności od tego, jak duża jest przepuklina. Przeprowadzany jest on w znieczuleniu ogólnym lub podpajęczynówkowym. Istotą zabiegu jest wszczepienie specjalnej siatki w to miejsce, które jest osłabione, w tym przypadku w okolice pępka. Istnieją metody leczenia bez użycia siatki, natomiast nie są one polecane, bo charakteryzują się one znaczne, znaczną częstością nawrotów. Operacja przepukliny pępkowej nie jest zabiegiem bardzo skomplikowanym, jest zabiegiem raczej bezpiecznym i obciążonym małą ilością i małą częstością powikłań. Zwykle hospitalizacja trwa jedną dobę, a okres rekonwalescencji to jest minimum dwa tygodnie. W tym czasie należy unikać dźwigania i dużego wysiłku fizycznego, aby zapobiec nawrotowi przepukliny. Jest to czas, kiedy ten wszczep medyczny musi się wgoić w tkanki pacjenta. Takim bezpiecznym okresem można przyjąć, że jest to około cztery tygodnie rekonwalescencji. Po tym czasie pacjent może wrócić do pełnej aktywności fizycznej.